Dzień dobry, kochani. Myślałam po ostatnim filmie, że no, jakiś tydzień minie, kiedy będę mogła coś kolejnego dodać, jakieś, podać Wam kolejne informacje. No tymczasem okazało się, że dynamika zdarzeń następuje po sobie tak szybko i tak wiele dzieje się w tym momencie w energiach na świecie, że prawie z dnia na dzień zachodzą bardzo duże zmiany. Nie są to w tym momencie zmiany na pozytyw. I jeszcze przedwczoraj wydawało się, że tak jakby wszystko zaczyna się delikatnie uspokajać, pomimo że ja mówiłam, że istnieje niebezpieczeństwo i zagrożenie kolejną falą, którą nam tutaj, która nam tutaj zaraz wykwitnie. No niestety się to sprawdziło, to postępuje. Wczoraj z rana, kiedy sprawdzałam sobie sytuację energetyczną, to nad całą ziemią to rozlane pole energii było spokojniejsze. A wspaniale, że bardzo wiele osób, podobnie jak ja, próbuje robić coś z tą sytuacją ze swojego małego podwóreczka i próbują no, dodawać różne rzeczy, żeby jakby próbować ludziom pomóc w przetrwaniu tego czasu, rozumiejąc, że zachowanie spokoju ma tutaj diametralnie ważne znaczenie, że jest to jakby najważniejszy element w tym momencie, właśnie ten spokój, który powinniśmy pomimo całej trudnej sytuacji zachować wszyscy. Także no, chwała tym wszystkim uzdrowicielom, osobom, które, nie wiem, trenerom personalnym, osobistym, coachom, uzdrowicielom duchowym, tym wszystkim osobom, które rozumieją sytuację i próbują wspomagać w różnych grupach YouTube'owych, facebookowych, pomagać ludziom, by przechodzili swoje procesy, przede wszystkim by wyspokoili swoje ciało emocjonalne i swoje ciało mentalne. Przypominam, wirus wchodzi poprzez ciało mentalne. E, tutaj e, pole energii wczoraj wyglądało jakby, no nie wiem, jak z oliwą troszeczkę na wierzchu, tak jak kiedyś wylewano oliwę, żeby uspokoić falę. To tak tutaj wczoraj wyglądało podobnie, prawda? Tak jakby cienką warstwą zaczęło coś się dziać. Niestety e, potem tak jakby nadeszła, zaczęła nadchodzić pomimo wszystko druga fala. Tą drugą falę spowodowały osoby, o których już mówiłam, że niebezpieczeństwo niosą osoby powracające z zagranicy, w swojej, przeważnie te osoby, które są osobami, no niestety powiem to, bezmyślnymi, bezmyślnymi, które raptem przyjechały, nie były po kilka lat tutaj, prawda, no i ściągnęły do domu, mówi się, zjechały do Polski.
No, zjechały do Polski, ale mają gdzieś resztę Polaków, którzy odbywają swoje kwarantanny i ze swoimi rodzinami przez wczorajszy dzień było tego ogromna moc. Będą robić remonty, będą jeździć po marketach, będą się przemieszczać, bo oni się muszą nacieszyć. Oni się dawno nie widzieli, rozumiem, z ludzkiego punktu widzenia jest to ważne. Nie widzieliście się dawno, albo na Skype'ie, albo przez telefon rozmawialiście, ale w tym momencie robicie bardzo niedobrą rzecz, ruszając się, przemieszczając się, więc dobrze jednak, że dzisiaj ten zakaz poruszania się jednak się, e, jednak jest, no bo niestety, moi drodzy przybywający, ale no, stworzyliście bardzo silny ruch energetyczny unoszący falę. Ta fala jest na tyle niebezpieczna, że rozciągnięte zostały już, e, jakby ten wirus został rozciągnięty po Polsce przez Was. I to jest niebezpieczeństwo, tym bardziej, że no, bagatelizujecie, nawołujecie jedni drugich, że e, tego wirusa nie ma, że jest to wszystko nieprawda i tak dalej. Ten wirus jest i jest skutkiem wielu przyczyn, o których mówiłam w poprzednich filmach, więc nie będę e, tego powtarzała. Natomiast, natomiast no, moi drodzy powracający, wreszcie e, szósty zmysł to nie jest intuicja, tylko rozsądek. Intuicja jest siódmym zmysłem. E, Zostawiam ją dla tych wszystkich, którzy zaczynają rozumieć potrzebę wyspokojenia emocjonalnego i mentalnego. Natomiast dla Was apeluję o zdrowy rozsądek jako szósty zmysł, o włączenie szóstego zmysłu w całej sytuacji. Tym bardziej, że fala, która w tym momencie została, zostało to morze energii rozkołysane dotyczące wirusa i rozprzestrzeniła się, kołysze się w tej chwili dosyć mocno, pomimo pozornego spokoju na dworze, prawda, że mało samochodów, bardzo mało ludzi widocznych, którzy gdzieś tam w pojedynkę tylko do sklepów przemykają, czy do jakichś aptek, albo ktoś gdzieś do pracy, gdzie musi. Natomiast w tym momencie to, że tych więcej zachorowań może nam w ciągu kilku dni, siedem do siedmiu, tak jak, jak patrzyłam sobie, to mniej więcej do siedmiu, ale tutaj naprawdę nic nie można uznać za pewnik, bo dynamika tego jest bardzo, bardzo duża. Wszystko zależy od świadomości ludzi, a w zasadzie w tym momencie większość zależy od braku świadomości ludzi. Bo e, tych e, bardziej świadomych, no niestety jest jeszcze trochę mniej, pomimo że Hawkins kiedyś mówił, że na e, pewnym obszarze, prawda, jeden świadomy wystarczy na iluś nieświadomych, żeby się równoważyć. No w tym momencie tej równowagi nie widać, bo osoby nawet świadome to też mają swoją obawę i też zaczynają się martwić trochę o byt swoich rodzin, tak? W tym momencie druga fala, która się ruszyła, no niestety będzie powodować to, że odbije się to na naszej gospodarce. Nasze państwo w tej chwili jest naprawdę bardzo mocno zagrożone, a sytuacja jeszcze trochę potrwa.
Sytuacja jeszcze trochę potrwa, więc tutaj za chwilę będą zwolnienia. Nie przykro mi jest to mówić, ale niestety zwolnienia będą. I niestety będą upadały małe przedsiębiorstwa, które po prostu będą plajtowały, bo niestety wszystkie decyzje naszego, naszych rządzących są pomimo wszystko, że i tak one są i tak dosyć szybko, jeśli patrzeć na decyzje na świecie, to one są i tak w stosunku do potrzeb po prostu zbyt wolne. Zbyt dużo dokumentów do wypełnienia, czy do zusu, czy gdzie indziej. No, większość ludzi ma kredyty, za chwilę nie będzie mogło tych kredytów spłacać. O tym też już mówiłam <clears throat> w drugim filmie, więc żeby się nie powtarzać tutaj. Więc to, to zagrożenie w dalszym ciągu jest i ono jest cały czas realne. Tutaj się nic nie zmieniło, nic. Tutaj przyszła druga fala i ona, ta fala, zaczyna pracować. Rozwarstwienie, bo mówiłam o rozwarstwieniu, ono się pogłębia, minęło tak mniej więcej jakby tą połowę, delikatnie cały czas się pogłębia między świadomymi ludźmi, którzy próbują ratować na poziomach duchowych, mentalnych, emocjonalnych, dawać ratunek ludziom i uspokajać tłum. Ja też jestem jedną z takich osób. I między tymi nieświadomymi, którzy po prostu poszli już w swoją frustrację, panikę, czują się ograniczeni w swojej wolności i tak dalej. Jesteśmy, pracujemy w tej chwili ze skutkami. Jednocześnie ci świadomi próbują pracować z przyczyną, wiedząc, że nie wybuduje się nowy porządek świata, który nie jest dla nas korzystny, tak byśmy byli jakimiś, nie wiem, spełniali jakieś formy niewolnicze, jeśli my wszyscy się uspokoimy. Bo energia musi mieć swoją przeci- przeciwwagę do tej energii, która jest w tej chwili. Więc to tylko możemy naprawdę zrobić właśnie w taki sposób, nie w inny. E, żadne bunty, wychodzenie na ulicę, czytałam w internecie, nawoływanie do buntów, do wychodzenia, do pokazania władzy. No jeszcze tylko tego, e, tego brakuje. Jak masz za dużo, mój drogi, jeden z drugim, testosteronu, że siedzisz non-stop w internecie i e, jeszcze podsycasz panikę, e, no to proszę się za ćwiczenia wziąć, jak nie masz co robić. Jak z nudów nie masz co robić, całe życie się nie nauczyłeś, jak się zająć sobą i poprzebywać ze sobą w ciszy, to się weź za ćwiczenia fizyczne. Przynajmniej twoja muskulatura na tym skorzysta, już nie mówiąc o zdrowiu. E, no przepraszam, że jestem tak radykalna, ale niestety no, no trzeba pewne rzeczy powiedzieć jasno, bez tutaj jakiegoś upiększania i słodzenia. Bez względu na to, jak silna fala hejtu będzie po następnym filmie. Po pierwszym była mniejsza, po drugim jeszcze większa. Także trudno.
Pewne, do pewnych osób jednak chcę, żeby te informacje dotarły do tych, którzy trochę jednak zaczynają myśleć inaczej i zaczynają rozumieć powagę tej całej sytuacji. W tym momencie panika zmienia się we frustrację, która jest cały czas podbita lękiem, żalem, złością i bezradnością. Nie jest to już tylko sam lęk, który nakręca panikę, ale tu już mamy do czynienia ze złością, z żalem, beznadziej-, bezradnością, czyli niemożnością zrobienia czegoś, tak? Bo będą kary i tak dalej. E, no to tak jak mówię, tutaj niestety ruch, ale w tym momencie spacery zostały ograniczone. Ja to też dzisiaj u siebie na profilu jeszcze podam, bo zalecałam tam jeszcze kilka dni temu, że w ćwiczeniach pół godziny spacer. Jeżeli nie masz własnego ogródka, gdzie możesz chodzić jak na spacerniaku, no to niestety nie chodzisz, a ćwiczysz w domu, czyli trzeba to zamienić na e, ćwiczenia. I nie mów mi, że ci się nie chce, bo jest niesprzyjająca emocjonalnie atmosfera. No to właśnie dlatego, że jest niesprzyjająca emocjonalnie atmosfera, właśnie teraz jest czas, żeby robić takie rzeczy i potraktować to, kurczę, jak lekarstwo. To jest, bo to jest lekarstwo. W tym momencie tak. To apel od razu do wszystkich trenerów, prawda? Nagrywajcie swoje filmy z ćwiczeniami. Dla ludzi starszych, dla matek z dziećmi. Niech, i zalejcie tym internet. Filmami z ćwiczeniami. Po to, żeby ludzie mogli zacząć robić w domu to, czego nie robili do tej, albo w nielicznej ilości robili e, w domciu. To samo do trenerów od tańca. Dawajcie swoje filmy. Dlaczego? Dlatego, że energię frustracji, złości i żalu, która zalega w dole brzucha, a która będzie bardzo silnie tam pięła na to, żeby podejmować działania, które są niekorzystne. E, niestety trzeba ją rozładować, po prostu trzeba ją rozładować. Jeżeli macie na uwadze jakby dobro waszych rodzin, to po prostu to zróbcie. I tutaj mm, zarzuty były tego typu, że kiedy mówiłam o państwie, w, które no jakby moim zdaniem stamtąd wyszedł wirus, że to jest nieprawda, bo przecież też w tym momencie borykają się z wirusem. E, więc jest to nieprawda. Niestety moje zdanie jest cały czas takie samo. Jest to prawda, a to, że w tym momencie też mają swoje problemy i ilość zachorowań, to chodzi o, moi drodzy, o imigrantów. Wszędzie tam, gdzie państwa różne nie e, e, wprowadzały społecznej kwarantanny, czekając i odciągając swoje decyzje w czasie. Popatrzcie, ile, jakie były państwa w Europie, które odciągały decyzje. W niektórych państwach jeszcze nie ma takich decyzji. Zobaczcie, zauważcie, że w każdym z tych państw mają problem z imigrantami, których przyjęli, prawda? Pamiętamy wszyscy wielkie wojny o to.
I w tym momencie, to przykro to powiedzieć, ale depopulacja niestety będzie miała miejsce. Nie tylko starzy schorowani, ale to, co dotyczy imigrantów, którzy się trafili w tych różnych miejscach w zbyt dużej ilości i które te państwa przyjmowały najpierw po prostu na hurra, próbując jeszcze naciskać, pamiętamy, jakie były też naciski na Polskę, no to w tej chwili przy okazji sprawa sama się będzie załatwiała, prawda? Bo oni nie mają dostępu ani do takich świadczeń medycznych, żeby próbować sobie to życie ratować. Więc oni idą na, jak, na pierwszy rzut. Problem się częściowo rozwiąże, prawda? Więc niech mi ktoś nie zarzuca, że mówiłam nieprawdę, bo iluś tam też osób na tamtym kontynencie temu podlega. Trzeba popatrzeć, jakie to są osoby. Będą to osoby starsze, ale również będzie tam dużo imigrantów, czyli osób biednych, których nie stać po prostu na to leczenie. I tam to państwo im tego leczenia nie zapewni albo zapewni w podstawowej formie. I wtedy który silniejszy przeżyje, który mniej, który mniej silny, no to niestety. I tu jest właśnie to niebezpieczeństwo i to, co już było dawno przepowiadane, że światowa depopulacja po prostu następuje. No oczywiście. W tym momencie powiedzmy bardziej naturalna. E, tutaj opowiadanie cały czas. Widział ktoś chorego? Widział ktoś chorego? Ile takich bzdur jest? Jeżeli nie masz pielęgniarki czy lekarza w rodzinie, jeżeli nie masz kasjerki w sklepie, na, to może jeszcze nie widziałeś. I módl się o to, żebyś nie zobaczył. Więc ludzie, opamiętajcie się trochę, co robicie i co mówicie. Bo chlebek na waszym stole sam nie ląduje. Tylko ktoś go musiał wam do domu przynieść, nawet jak żeście chorego po drodze nie widzieli. A bo chyba że dysponujecie w oczach, nie wiem, olbrzymim laboratorium badawczym, w którym to laboratorium od razu sobie wyświetlacie. To jest koronawirus, do tej osoby nie podchodzę. Więc trochę po prostu też jakiegoś umiarkowania w tych hejtach, w tym mówieniu, w tym nawoływaniu się do głupot po prostu. Będę to nazywać, przepraszam, ale będę to nazywać e, po e, imieniu. E, Co jeszcze z tak ważnych e, rzeczy? Więc tak jak mówiłam, fala następna już przed nami, ona się już kołysze. E, Uważajmy wszyscy, naprawdę spokój, jeszcze raz spokój, starajmy się zachować, pracujmy nad sobą, bo to jest dobry czas do pracy nad sobą, o tym też już mówiłam. A, jeszcze jedna sprawa. Ponoć mamy święto. E, też po Facebooku, w różnych miejscach w internecie echem poszło, z przedwczoraj bodajże informacja, od różnych osób, które zajmują się channelingiem. Właśnie, wygraliśmy wojnę jako światło, czyli światło wygrało wojnę z siłami ciemności, pokonane zostały obce siły wrogie, reptylianie, którzy tutaj próbują zgładzić nas wszystkich.
Ja się pytam, na którym poziomie świata astralnego była ta wojna? Taka wojna na jednym, na kilku właściwie, bo nie na jednym z niskich i średnich poziomów świata astralnego jest, była i będzie. Natomiast to, co dotyczy światła, gdybyście się otrzeźwili trochę, moi drodzy, i wyszli ze swojego e, pomieszania i poplątania umysłowego, to byście zobaczyli, że światło cały czas jest. I ono jest wspomagające. I nie ma potrzeby z nikim walczyć i o nic walczyć. Tylko wzmacniać trzeba światło, a nie wdawać się w walkę. Jeżeli walczycie, to się niczym nie różnicie od sił, które e, mogą być atakujące. No a co w tym momencie mamy? Nie mamy sił wrogich z różnych poziomów świata astralnego, czyli ciała astralnego Ziemi i tych poziomów różnych, które tam są, które by nie atakowały nas wszystkich? No i co? A bo raz to było w historii? Miliony lat. Czasami upadały cywilizacje, a co nasza cywilizacja w tym momencie jest na jakim etapie? Trzeba wzmacniać światło, bo ono jest cały czas dostępne. I skierować swoją uwagę na światło. I teraz tak, kolejny element. No, przewinęła się następna fala. Eee, a jeszcze jedno, jeszcze jedna <laughs> ważna rzecz, bo światło zawsze zwycięża, no niedobrze powiedziane, zwycięża, jak zwycięża, to walczy. Ono po prostu jest, jest dostępne, wzmacniaj i, i, i kieruj swoją, swój umysł w stronę światła i swoje postrzeganie w stronę światła, na swoim małym podwórku, bo tak idzie to działanie. Teraz kolejny element, medytacje o dwudziestej pierwszej, o dwudziestej drugiej, o północy, o dziewiątej rano. Zwołujemy się na światową medytację. No i co? To też jest zasilanie wcale nie fajnego pola. Dlaczego? Dlatego, że nigdy nie wiesz, zwołując tych ludzi, zakładasz w swojej naiwności, że wszyscy mają oczyszczone intencje w stosunku do siebie, w stosunku do innych ludzi i w stosunku do naszej Matki Ziemi. A co z programami autodestrukcyjnymi, którzy posiadają ludzie? I ci zwołujący, i ci, którzy chcieliby być zwołani. Działacie tylko na bazie świadomych intencji, nie biorąc pod uwagę zupełnie intencji podświadomych. O, fajnie, jeżeli wasza energia się po prostu, no, poczujecie się dobrze, prawda? Robiąc taką medytację, poczujecie, że w kupie siła i tak dalej. E, takiej siły nie buduje się poprzez takie rzeczy, kiedy połączymy się nie wiadomo z kim i nie wiemy, gdzie tak naprawdę, w które miejsce idzie ta energia. Stąd tak ważne w obecnym czasie nie nawoływanie się do wspólnych medytacji z osobami, które mają nieoczyszczone umysły, nie mają pojęcia o swoich powiązaniach karmicznych ani o swoich obciążeniach.
Więc mają również nieoczyszczone intencje, co jest niezmiernie, niezmiernie ważne w tym, by wygenerować rzeczywiście bardzo e, spójną, czystą energię miłości, a nie to, co będziemy nazywać miłością. E, tutaj rozwiązanie jest jedno, na własnym podwórku jednoosobowo, poprzez wzmacnianie własnego światła, dzielenie się tym światłem z innymi. Kto zechce, to weźmie. Kto nie zechce, to przyjdzie, napluje i pójdzie dalej. Jakie to ma znaczenie? Światła, światło się nie zanieczyści, jeżeli my sami go nie zanieczyścimy. Więc tutaj naprawdę nawołuję do tego, żeby zadbać w tym momencie o siebie na małych poletkach swoich rodzin, bo to jest po prostu ta energia, która nie zniknie, bez względu na to, czy będzie wygenerowana o dziesiątej, dziewiątej czy dwunastej, bo to jest liniowe myślenie, myślenie czasowe. W przestrzeniach energetycznych czasu nie ma. Więc ta energia nie ulegnie rozproszeniu, jeżeli nie zostanie zanieczyszczona. Jeżeli macie nieoczyszczone intencje, to sami ją e, zanieczyścicie. Bo jeden będzie pchał w miłości bezwarunkowej, a drugi będzie pchał na bazie swoich lęków, które tam będzie wkładał. To co to jest? To nie jest czyste. Dlatego no, rozumiem, że zaraz znowu będzie y, kupa wrzasków, y, że to nie tak, nie w tą stronę. Nie. Wiem, co mówię, jestem na pewno pewna tego, y, co mówię. Teraz trzeba samemu, na własnym podwóreczku, spokojnie i z miłością, w sobie, bo to jest generator. Więc niech ten generator się zapali. I ten generator w nas połączy się z różnymi innymi generatorami, czyli innymi ludźmi, którzy będą na takim samym poziomie świadomości. I to jest to, co może rozbroić to pole. To jest to, co może rozbroić to pole. Także, moi drodzy, za siebie się brać, a nie nawoływać się, zwoływać, bo to jest forma no, wiecowania i dużo tam jest energii pomimo wszystko nieczystej. Były te medytacje zwoływane, ja sobie na to patrzyłam, to to mówię, beczkę oliwy, kurczę, na ocean, na falujący ocean. To tyle było. Tyle było. To nie była duża beczka. Także i jeszcze niestety dużo zanieczyszczeń tam było, dla, stąd e, po prostu o tym mówię. Sami. Uśmiech, nawet jak mi się nie chce. Radość, próbować nawet jak się nie chce. Ćwiczyć, próbować jak, nawet jak się nie chce. Dlaczego? Właśnie dlatego, żeby zadbać teraz o swoje pole energii, wzmacniasz odporność energetyczną. Wzmacniasz swój mental, jeżeli próbujesz wzrastać świadomościowo. Wzmacniasz swój mental, czyli miejsce, poprzez które wchodzi wirus. Rozumiesz bardziej siebie, rozumiesz bardziej świat, rozumiesz bardziej ludzi. E, więc e, tyle chciałam na dzisiaj. E, no, niewytrzymana byłam niestety, tak jak mówiłam, Tydzień, dopiero może za tydzień sytuacja. Pole jest bardzo dynamiczne, stąd konieczność dogrania tego filmu, tak jak już mówiłam na samym początku. Mam nadzieję, że Was to nie znudzi, a może parę osób jeszcze skorzysta z tych informacji, na co bardzo, bardzo liczę, że komuś to się po prostu przyda. Dziękuję wszystkim, którzy oglądali poprzednie filmy. Nie wiem, czy, czy coś pomogło komuś, czy nie. Widzę, że osoby stosują ten program naprawczy, czyli inspiracje codzienne w kryzysie, które codziennie udostępniam. Jeżeli chcesz do tego dołączyć, no to bardzo proszę, ale od pierwszego dnia zaczynaj, który był dwanaście dni temu i przejdź sobie cały cykl, całe szkolenie, łącznie z częstotliwościami, które tam e, są w filmach udostępniane, wzmacniających. E, To jest też pro, program naprawczy, który ja udostępniłam mm, ludziom, żeby mogli po prostu z tego skorzystać. Zechcesz, skorzystaj po prostu. Do tego namawiam. Osoby, które też pisały do mnie tłumnie o wyższe utwory z wyższymi częstotliwościami. W grupie Kalibracje na Facebooku cały czas dodajecie do folderów nowe utwory do skalibrowania, książki, które jeszcze były niekalibrowane. Ludzi zaczęliśmy powoli już kalibrować, dodając, podając wyniki, ale tam grupa nam się rozrosła, za co serdecznie dziękuję, ale e, chcemy zebrać znowu potężną jakąś porcję i dopiero dać, a nie po jednej, po drugiej książce, bo potem jest to nie do ogarnięcia. Wolę poświęcić ten czas, przykładowo siąść pięć, sześć dni czy tydzień nad tym i mieć to wszystko zrobione, niż dodawać po troszku codziennie, gdzie, gdzie nie miałoby to takiej formy. Więc do list, które już są, zostaną za jakiś czas dodane kolejne i to w tym momencie zaczynamy e, nad tym pracować. Na razie korzystajcie z tego, co macie. Nie wołajcie o jeszcze, tylko macie tam dużo utworów, z których możecie korzystać już na co dzień, żeby wzmocnić swoją energetykę. Już jest to. Już to po prostu jest. Korzystajcie z tego, co jest. Do tej pory nawet nie wiedzieliście, że jest. A w tej chwili macie to gotowe, podane, to po prostu korzystajcie. Za każde dobre słowo, które otrzymałam, bardzo serdecznie dziękuję. Jednocześnie bardzo, bardzo proszę, nie przysyłajcie mi na prywatnych informacjach filmów, których dostaję po czterdzieści, po pięćdziesiąt dziennie, linków do różnych filmów, bo ktoś na świecie coś powiedział. Ja nie jestem w stanie tego oglądać, co ktoś na świecie powiedział, czy jest to zgodne, czy niezgodne z tym, co ja e, powiedziałam. Ja to mogę po prostu zweryfikować, kalibrując.
I tyle mogę zrobić. Nie będę tego wszystkiego oglądała, bo by mi życia i czasu zbrakło na inne ważniejsze rzeczy. Dziękuję też, cieszę się, że oglądacie, ale proszę po dwudziestej drugiej nie pisać do mnie na prywatne konto na Messengerze, że o, się cieszę, że dziękuję, że mnie przyjęła Pani do znajomych, oglądałam Pani film, cieszę się. Dobrze, ja też się cieszę, ale jest dwudziesta trzecia, muszę po prostu odpocząć. Jestem człowiekiem. Także bardzo, bardzo e, dziękuję serdecznie. Korzystajcie z wszystkich możliwości, które w tym momencie Wam e, dajemy. Wiesława Gozdecka dołączyła się z poradami. Już w tej chwili nie tylko zielarskie dodaje, ale i kosmetyczne, bo przecież zakłady zamknięte, zaraz będą włosy siwe, odrosty trzeba będzie robić, moje drogie panie, paznokcie i tak dalej. Trzeba znaleźć inne sposoby w tym momencie, wrócić bardziej do natury. I to też ma swoje e, fajne, super e, zalety. E, Adam Karpiński zaczął ze swoim cyklem również radiestezyjnym, żebyście mogli bardziej rozejrzeć się i w B H P, i w mierzeniu, w weryfikacji. To jest takie, taki po prostu wstęp w tym momencie, gdzie będą za tym szły kolejne rzeczy. Dostajecie porcję jakiejś wiedzy. Więc skoro i tak jesteście w domu, to skorzystajcie z tego, co Wam dajemy. Zapraszam do tego serdecznie, tym bardziej, że, i tutaj bardzo ważna rzecz, wiedzę, którą Wam dajemy, weryfikujemy pod kątem poziomu świadomości, zanim Wam coś damy. E, także rzeczy, które Wam dajemy, są sprawdzone i zweryfikowane, po prostu. Stąd e, są bezpieczne, po prostu bezpieczne. Czyli w zalewie różnych e, fejków macie coś e, bezpiecz-, bezpiecznego, jakąś perełkę naszą, którymi, którą chcemy się z Wami podzielić, więc korzystajcie, kochani. Zapraszam Was serdecznie do tego, żebyście oglądali. Pozdrawiam. Jeżeli coś trzeba będzie jeszcze powiedzieć, coś się będzie bardzo ważnego działo, jeśli chodzi o pole energii, to po prostu będę wtedy mówić. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Miłego dnia i dobrego, pięknego dnia, pomimo wszystko. Dziękuję.